Witam Państwa we czwartek z odwołaniem do wydarzenia, które miało miejsce we wtorek u nas późnym wieczorem, po południu w Waszyngtonie, w Białym Domu. Prezydent Joe Biden rozmawiał z dziennikarzami o szczepieniach, właśnie wprowadzanych szczepieniach małych dzieci od pół roku do 5 lat. I przy okazji powiedział coś niesłychanie ważnego. Myślę, że Państwo to już odnotowali. Ja to chcę trochę rozwinąć, ale przedtem właśnie muszę powiedzieć, że spojrzałem na swoją miniaturę, którą opracowałem przed chwilą, no i zobaczyłem błąd. Wrzuciłem do Google'a nazwisko Kaczyński, wyskoczyły mi zdjęcia, wrzuciłem zdjęcie Kaczyńskiego, ale teraz widzę, że to chyba nie ten Kaczyński. No, skoro już jest, to jest. Pewnie starsi, no, najmłodsi mogą nie pamiętać. Był taki Ted Kaczyński, Teodor Kaczyński, który wysyłał ludziom bomby w paczkach. Poszedł siedzieć. No to jest jego właśnie zdjęcie, ale to oczywiście pomyłka. Myślę, że nikt mi tego nie będzie miał za złe. To nie ten Kaczyński, inny Kaczyński nam urządzi pandemię, ale po kolei przeczytam, co powiedział Joe Biden we wtorek w nocy naszego czasu. Potrzebujemy więcej pieniędzy. Potrzebujemy więcej pieniędzy nie tylko na to, żeby w końcu wyszczepić dzieci, na szczepionki dla dzieci. Potrzebujemy więcej pieniędzy, żeby do zaplanowania na drugą pandemię, the second pandemic. Będzie kolejna pandemia. There's gonna be another pandemic. Nie rozwinął tego, no a dziennikarze nie mieli pewnie szansy spytać. Nie, generalnie tam jest tak na tych konferencjach, jak wiemy, że Biden jest bardzo pilnowany, żeby nie odpowiadać na zbyt spontaniczne pytania. To nie tylko on, Putin też nie odpowiada na spontaniczne pytania. W ogóle się takie pytania zdarzają niezwykle rzadko. Musimy o tym zawczasu pomyśleć jeszcze, powiedział Biden. Potrzebujemy pieniędzy. Sprawa jest prosta. No, pandemia ma być oczywiście, no kiedy? No wiadomo, po letniej przerwie odpoczywa teraz jakiś wirus, niekoniecznie wirus COVID-a, no nasz ulubieniec świata, prezydent Stanów Zjednoczonych nie rozwinął, jaka to ma być pandemia, jaki to ma być wirus, może nie wirus, może bakteria.
No ale w każdym razie nie kosmici, nie stan nadzwyczajny pod dowolnym pretekstem, nie pandemia na przykład gospodarcza, finansowa, nie cyberpandemia, której tak bardzo się bałem i tutaj w różnych miejscach ostrzegałem przed nią, zwłaszcza w grudniu, tylko jednak zdecydowali się na powtórkę z pandemii, sprawdzonej medycznej pandemii. Po co na jesieni im pandemia? No po to, żeby sfałszować wybory nie tylko do kongresu, bo te wybory w Ameryce 8 listopada są na różne stanowiska wybieralne, których w Ameryce jest od cholery, stanowe, federalne i no, demokraci muszą przegrać do kongresu, co więcej, muszą przegrać obie izby kongresu. Wszystko na to wskazuje i będzie tylko gorzej, coraz gorzej dla nich, bo notowania Bidena są coraz gorsze, kompromituje się coraz bardziej. Kamala Harris też zresztą. Zdjęcie na narodowej tej, jak to się nazywa, Narodowa ta konwencja demokratyczna, tak? To chyba wczoraj było, czy przedwczoraj. Zdjęcie z Kamalą kiedyś tam wcześniej kosztowało 15 tysięcy, a teraz już tylko 5 tysięcy. To pokazuje, że nawet demokraci niespecjalnie cenią sobie swoich przywódców. Nawiasem mówiąc, wystawienie Kamali po Bidenie, bo wiadomo, że Joe nie będzie startował <laughs> na drugą kadencję, no ale wystawienie Kamali też jest bardzo ryzykowne, bo ona jest też niepopularna. No dobra, ale demokraci są w ogóle niepopularni, bo wzięli na siebie, zrobili kryzys, czy odpalili kryzys w roku 19, kiedy rządził Trump, odsunęli go od władzy, fałszując wybory i wzięli na siebie ciężar kryzysu i ciężar niepopularności. Są w tej samej sytuacji co PiS w Polsce. Odpowiedzialnymi za kryzys są tam demokraci, tutaj kaczyści. Do tego zaraz wrócę. A teraz jeszcze coś o Ameryce. No, co to oznacza? To oznacza, że będzie można ogłosić pandemię we wrześniu, powiedzmy październiku i 8 listopada urządzić te dropboxy tak zwane, czyli te budki do głosowania słynne na rozstajach dróg, na prerii albo na ruchliwej ulicy w mieście. Wszędzie tak samo każdy będzie mógł tam wrzucić dowolną liczbę głosów, no, na demokratów, być może będą się mylić, bo to nie takie proste, że zawsze będą głosy tam, no, rok temu, ponad rok temu to były głosy na Bidena. Zawsze było wiadomo, takie same karty, takie same, to samo nazwisko. No tutaj będzie problem, trzeba będzie porozdzielać właściwie, bo może się okazać, że cała paczka głosów na kandydata demokratycznego w Idaho poleci przez pomyłkę do Nebraski, no i tam na tym rozstaju dróg na prerii <laughs> właśnie znajdzie się bardzo, bardzo dużo głosów na demokratycznego kandydata, ale z Idaho, a nie z Nebraski. No jest tak, to, takie tam, ale to oni już o tym pomyślą. Teraz przechodzimy do sprawy Słoń i sprawa polska. Mianowicie mamy w Polsce oczywiście chętnego do urządzenia nam ponownej pandemii. Myślę, że Kaczyński nawet w nią mógł wierzyć, bo to nie jest człowiek specjalnie rozgarnięty. I tu na pewno będzie chciał, co więcej, pewnie już o tym myśli, jak to wykorzystać, jak zrobić pandemię i wykorzystać ją do utrzymania władzy jak najdłużej. Ale będzie mu ciężko zrobić jesienią wybory, kiedy Ameryka ogłosi nową pandemię. Ciężko będzie jesienią, bo trzeba by skrócić kadencję Sejmu. To jest bardzo trudne, trzeba mieć 307 posłów, tylu nie znajdzie. Co można też zrobić to metodą trzech kroków, czyli poddać rząd, no Morawieckiego zapewne ciągle jeszcze, i próbować nieskutecznie powołać nowy. No jak będzie to nieskuteczne, to trzeba będzie zrobić wybory. Tylko że Kaczyński się musi liczyć z tym, że mimo że teraz sobie dobrał kolejną trójkę posłów do większości, do poparcia dla rządu, no ale może stracić Ziobrę, więc Kaczyński nie może być pewny, że za skróceniem kadencji przez niepowołanie rządu jesienią będzie miał większość. Dlatego, że po pierwsze PiS nie weźmie już nigdy tyle głosów, co brał poprzednio, to były cuda. Może nie nad urną nawet, to może było dość uczciwie zrobione, ale to takie wyjątkowe zbiegi okoliczności. A po drugie, znaczna część posłów PiSu przecież wie, że nie trafi ponownie na listy. W związku z tym, dlaczego mieliby skracać sobie no, dość wygodne życie posła. I dlatego na jesieni raczej wybory są niemożliwe. Są możliwe dopiero po nieuchwaleniu budżetu celowym, umyślnym, ale to może się zdarzyć zasadniczo dopiero wczesną wiosną, no, na przełomie zimy i wiosny przyszłego roku. Oczywiście można tego budżetu nie uchwalić niekoniecznie w ostatnim możliwym terminie, tak? Czyli to może być niekoniecznie pod koniec stycznia, to może być wcześniej, no i wtedy wybory będą nie, powiedzmy nie w kwietniu, tylko trochę wcześniej, ale tak czy inaczej to nie będzie jesień po takiej akcji, która też się nie musi udać. Też się nie musi udać, bo może się zdarzyć, że złośliwi posłowie PiSu, mimo instrukcji, że mają głosować przeciwko własnemu budżetowi, własnego rządu, zagłosują za budżetem i niestety wyborów nie będzie.
Tak więc pandemia jesienią niespecjalnie załatwia Kaczyńskiemu możliwość urządzenia wyborów, kiedy jeszcze ma szansę na przykład wspólnie z Konfederacją, albo z kimkolwiek zresztą, stworzyć rząd po wyborach. Bo im później te wybory będą, na przykład jak będą za rok z kawałkiem, planowo, to Kaczyński już będzie miał tak małe poparcie w narodzie, że ani sam, ani z nikim już rządu nigdy nie powoła. Przegra, co więcej, będzie miał kłopoty osobiste. On i jego paladyni, pretorianie i cała ta menażeria. Więc on chce oczywiście, dlatego chce zrobić wybory wcześniej. Pandemia mu w tym nie pomoże, ale być może Kaczyński jakoś będzie kombinował, co z tym zrobić. Ja też proponuję, żebyśmy razem pokombinowali, pomogli prezesowi Kaczyńskiemu w rozmyślaniach, co może zrobić tenże Kaczyński, ten Kaczyński, Jarosław, nie, Teodor Kaczyński, nie, nie tamten, nie, nie. Co może zrobić Kaczyński, jak wykorzystać pandemię do swoich celów, jesienną pandemię, która być może, czy prawie na pewno zostanie w Ameryce wygaszona, być może w ogóle zlekceważona wręcz, bo w wielu stanach będzie zlekceważona. Wiele stanów po prostu nie przejmie się powtórką z pandemii, bo wszyscy już wiedzą, co to jest. Tylko ideologiczni wariaci będą ją wprowadzać u siebie. W Polsce zresztą też będzie to w ogóle już, jak sądzę, trudne, bo powtórka zawsze jest trudna, jak ludzie się przekonali, że się dali oszukać. I dlatego, no właśnie proszę Państwa o to, żeby pomyśleć nad jakimiś radami dla Kaczyńskiego, jak może wykorzystać Bidenową ponowną pandemię jesienną, która być może skończy się szybko, a może w ogóle będzie bardzo nieskuteczna, jak ją wykorzystać do przedłużenia sobie jak najdalej rządów w Polsce. No i tyle. Dziękuję Państwu, dzwoniąc Państwu jeszcze na pożegnanie dzwonkiem wolności od doktor Martynowskiej i proszę oczywiście kciuki w górę, kciuki w dół, kciuki w bok, o kciuki w każdym razie i o subskrypcję. Do zobaczenia.